Jeśli się tam ganiacie.
Jak, jak się pipczało?
F.
A?
A, E.
A, myślałem, że mam jakiś ten.
Dobra, nie macie jakby co.
Ej, jak się odpalało taba?
Jak taba?
Jakiego taba?
Tak się klika.
Z.
<laughs>
To się odpala na Z. Tylko na temat.
Kurwa, ale to jest skomplikowane. A to ja nie będę mógł wejść. Musimy stać tutaj.
No musisz nas zaprosić, kurwa, to, ale żeś zjebał.
Co, ja nie chcę was w środku prosto.
Dobra, robimy tak.
Kurwa.
Dlatego czterdzieści koła to jest wartość.
Dobra, on nie chce nas w środku.
Sami się nam pierdolimy. Obiektyw kurwa ma.
I cyk, zdjęcie niewyraźne. <laughs>
Jak on umie w ustawieniach byłem w tym aparacie.
O, w, w menu tam wszedł, <laughs> zamiast zrobić zdjęcie. I cyk, w menu wchodzimy.
Nieźle. Podamy się na taką wyspę swoją.
To co, ty na organy lecisz?
Na wózku mogę kurwa być.
<laughs> Będzie siedział tam już.
Na dach prawie skoczyłeś. O cholera. Do odrzutowca od razu skoczyliśmy.
A jak?
Ej, bo udałem się do tego i co dalej?
No lecimy.
Gdzie jesteście?
Na wyspie.
My na wyspę polecieliśmy.
A tak na serio?
No na serio. Właśnie lądujemy.
Aha, no to ja po lotnisku sobie biegam.
No ty też jesteś.
No?
Ja po lotnisku sobie biegam.
No nie wiem, ja już <laughs> wyskoczyłem na rampę i się pojawiłem w samolocie.
Gdzie jesteście na tej mapie? Jak nie, to ja z kamerę.
What the fuck?
Tak wysoko skoczyliśmy.
<laughs>
Duncan. Że na wyspie wylądowaliśmy.
Ej, tak przypołowo by było jakby... O kurwa.
Co ty robisz? To, to taki dźwięk jest, jakby ktoś srał.
Co?
Srał.
Ja, ja nie chcę wiedzieć, jak ty srasz.
Chyba to niezdrowe sranie by było.
<laughs> Jak takie dźwięki wydajesz.
No kurwa, a co ty nigdy nie byłeś w jakiejś publicznej toalecie i nie słyszałeś takich dźwięków?
To nieźle, kurwa. Jeden
Ja to lubię czasami tak chodzić, posłuchać.
No tam dwa silniki tylko dymią, ale chuj z tym.
Nie, one zawsze dymią.
No zawsze dymiły.
Co?
O, to nieźle.
Co? Jak to?
No, on zawsze dymiły.
No. Zawsze dymiły.
No tak to nie będzie szybciej.
Co to tak szybko leci? No, dawaj, kurwa.
No bo Nycerus tam jest, on potrzebuje wsparcia.
Dobra.
Aż się herbatą oblałem <laughs> przez ciebie.
Przecież lecą, co? Wiatry duże są. Lecieliście kiedyś helikopterem bokiem?
Patera.
Ja pierdzielę.
O kurwa.
Się nadział. Jak szaszłyk.
No, nie, dobra, myślałem, że ona jedzie.
No stoją tu. O, kilo.
Jakie kanistry przyniosą?
Dużo tych ciężarówek strasznie jest.
Zaparkowane.
Jak tu się wchodzi do nich?
Kurwa, jaka to jest fura.
O, bierzemy ją.
No i chuj, teraz może patrolować.
Chyba elektryczna, nie?
Tak.
Kurwa, ile policji tu jedzie. Patrz na to.
Co to kurwa?
No czysto.
Nie.
O, Rutkowski patrol przyjechał.
No, no.
Kurwa, laska tu nawet jest.
Jakoś tak miara przyjechał.
Nie ruszajcie jej, ona jest moja.
No to trudno, ja postoję.
Ona najebana leży. Czekam, aż, aż się obudzi, aż się ocknie.
Wyjebała się.
Do kasyna?
Oj chuj.
Oj, to chyba ty się wyjebałeś.
Czekaj. No bo nie ma miejsca dla...
Tak się napierdoli, co? Tak jak ona.
Tak się na nią patrzy.
A, co się stało? O.
Ej!
O.
No.
O skurwa.
Kurwa, babę mi wypierdoliłeś.
Salto zrobiła. I do wody wpadła.
No warto zapamiętać, że przez dwie nawet, ocie chuj.
Elegant.
Cyk. Tam help mi krzyczał. Słyszeliście to?
Co jest kurwa, dlaczego?
Jest.
Ten się na mnie by... Co się dzieje? No kurwa.
Ale cepa?
Kurwa, pod prąd jeżdżę.
Ale cepa.
Co się dzieje?
Jeszcze ta muzyka.
Jak opony piszcze. Oj, mało miejsca ci zostawili. Ci z naprzeciwka.
Jak Mati perłami rzuca w Minecrafcie cały czas. Jeszcze do tej piosenki te opony.